Czterokrotnie wyższa rozdzielczość niż Full HD i obrazy złożone z 8 milionów pikseli to gwarancja pełnej swobody oglądania, przeglądania i grania. Ten monitor 4K UHD zapewni Ci oszałamiające obrazy i doskonałą wyrazistość. Doświadczysz realizmu gier i filmów bez względu na to, gdzie się znajdujesz. Z kolei panel IPS pozwoli Ci na zachowanie pełnej jasności w każdym punkcie 28-calowego ekranu, a wyświetlacz zapewni wierne odwzorowanie obrazu. Dodatkowo monitor UR55 zapewni Ci zaawansowaną ochronę oczu. To pierwszy monitor na świecie z certyfikatem iSaver 2.0 wydawanym przez prestiżowy instytut TÜV Rheinland. Dzięki skutecznemu ograniczeniu emisji niebieskiego światła i migotania, patrzenie w ekran nie męczy Twojego wzroku. Oprócz tego zastosowany tryb Picture by Picture umożliwi Ci wyraźne zwiększenie efektywności podczas edycji zdjęć i tworzenia wideo. To model z trzech stron pozbawiony ramki, co po zestawieniu z drugim ekranem umożliwi Ci korzystanie ze spójnego obrazu 4K UHD bez dekoncentrującej przerwy między urządzeniami. Monitor Samsung 28 cali 4K to model dedykowany wymagającym użytkownikom, którzy cenią sobie wysoki komfort pracy i wierne odwzorowanie obrazu.